Masza, podchacz nogą, nogą podchacz! Nogą! Ręce od środka, Masza! Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj! Tak jest, dobrze! Knee slide, knee slide! Masza, połóż się, połóż się! Masza, nie, Masza! Uważaj, bo cię nie daj się przewrócić. Dobrze, dobrze, do przodu. Przerzucaj nogi, przerzuć nogi. Tak jest, dobrze, dobrze! Przechodź gardę, przechodź, przechodź, przechodź. Dobrze, na drugą, na drugą! Nie daj się przewrócić! Wstawaj, wstawaj, dobrze! Złap za nogę, za nogę! Tak jest! Połóż się! Masza, nie daj się przewrócić! Przechodź, przechodź! Połóż się! Masza, połóż się, nisko! Masza, nie daj się przewrócić! Nie daj się przewrócić! Przechodź gardę, przechodź gardę! Przechodź gardę! Ruszaj się na nogach! Ruszaj się! Dobrze, kładź się! Trzymaj! Za łokieć, za łokieć! Tak, tak!
Może.
Idź na dosiad, na dosiad! Masza, plecy, plecy, tak, trzymaj, trzymaj!
To jest słaba. Słaba dziewczyna.
Dobrze, że pierwsza taka.
No to tak, tak. Podaję.
Masza też nie jest zła, Masza też jest dobra.
Ale Lenaeva. Лень. Ленивая.
No, mało się rusza.
Так.
Ona musi tu dobrze, ale musi pracować, ruszyć. Ona tak czeka, czeka.